Siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Swiatek sześć i witam was w kolejnym odcinku naszej serii Co i jak, w której oczywiście przedstawiam wam różne tematy, fakty i tak dalej, i tak dalej na temat naszego kanału. Tak więc dzisiaj przyszła pora, tak to nazwijmy, na to, abym przedstawił wam <clears throat> informacje na temat naszego kanału, a właściwie tego, co będzie działo się przez najbliższy miesiąc. Tak więc sprawa numer jeden. Przed wyjazdem Cytrusa, bo jak wiecie, Cytrus teraz wyjechał na miesiąc na praktyki, przez miesiąc go nie będzie, przez ten miesiąc cały, czyli od połowy lutego do połowy marca jesteśmy zdani tylko i wyłącznie na siebie. Ja na was, wy na mnie, mam nadzieję, że to przeżyjemy. Mam nadzieję, że wy nie będziecie mieli o to jakiegoś bulwersu, że, że nie wiem, bo Cytrus, bo Cytrus, bo coś tam. No, Cytrus nie może nagrywać, więc y, mam nadzieję, że to, że tak powiem, zrozumiecie, że będziecie mnie wspierali i że przez ten miesiąc naprawdę bardzo ładnie kanał ruszy. E, dzięki nam. <clears throat> No, no i co? No przede wszystkim chcę wam dzisiaj przedstawić po prostu e, to, jak ten okres, ten miesiąc będzie wyglądał. E, tak więc e, jeśli chodzi o multi, e, przed jego wyjazdem nagraliśmy tylko sześć filmów. E, niestety więcej nie udało się zrobić zapasów. E, no, powody, że tak powiem, niech pozostaną tajne, e, ale po prostu się nie udało. Tak więc jedyne zapasy, jakie mamy dla was, to cztery odcinki L S-a, piętnaście Gold oczywiście. Te odcinki będą pojawiały się w ciągu pierwszych dwóch tygodni, dwa odcinki dziennie, będą te odcinki we wtorki oraz w soboty. Eee, więc to jeśli chodzi o L S-a. Eee, przez pierwsze, tak jak powiedziałem, dwa tygodnie będą, no bo tylko cztery odcinki mam nagrane. I również nagraliśmy dwa odcinki z World of Warships. Również je gdzieś wkleję, prawdopodobnie w czwartek na przykład je dam. Um, no i po prostu we wtorek również będziecie mieli przez pierwsze dwa tygodnie World of Warships. E, jeśli chodzi o L S-a, później postaram się w, drugi, w trzecim oraz w czwartym tygodniu dla was coś nagrać samemu e, z naszego save'a. E, save'a mam, więc spokojnie mogę coś nagrać. Mam nadzieję, że wy nie będziecie o to źli, że tak powiem, że Cytrus nie będzie zły, e, że po prostu coś samemu z naszego save'a nagram. E, tym bardziej, że również będę nagrywał wtedy prezentację nowego D L C do L S-a, ponieważ D L C Holmer wychodzi. Mamy już załatwione egzemplarze od C D P, więc na pewno prezentacja tego D L C się pojawi. <clears throat> No i być może jeszcze jakaś inna tam gra, że tak powiem, się pojawi, ale to jest małe prawdopodobieństwo. Jeśli chodzi o single teraz, single Cytrusa będą, bo również nagrał tam sobie sam jakiś zapasik. Mam nadzieję, że tych filmów porozstawiał tak, żeby wam na te cztery tygodnie starczyło. No i jeśli chodzi o mnie, macie teraz wyświetloną taką tabelkę.
właściwie podwójną i macie pokazane, co ja będę wrzucał przez ten okres. Tak jak mówiłem, chcę naprawdę bardzo ładnie tych filmów nawrzucać przez ten okres. Mam nadzieję, że mnie wspomożecie, że pokażecie, że wyświetlenia na naszym kanale, jak to się mówi, mogą się zgadzać, no bo niestety ostatnimi czasy, e, mając ponad sto dziesięć tysięcy subów, już ponad sto jedenaście tysięcy subów, no i mając zaledwie trzy cztery tysiące wyświetleń pod filmem, to nie jest wcale dużo, e, więc mam nadzieję, że, że tak powiem, zepniecie się, że docenicie to, że aż tak dużo filmów dla was będę robił, że będziecie te filmy oglądali z przyjemnością. No i po prostu, że ten kanał właśnie ruszy, naprawdę bardzo mocno ruszy przez ten okres. No ale co do samego planu, że tak powiem, tak jak widzicie, będą filmy się pojawiały w ciągu tygodnia, czyli od poniedziałku do piątku o godzinach piętnastej trzydzieści oraz siedemnastej trzydzieści. L S T i inne pozostałe filmy w razie czego będą się pojawiały w innych godzinach. Nie wiem, jak Cytrus w sumie single ustawił, ale mam nadzieję, że to nie będzie kolidowało absolutnie. Um, I w weekendy, czyli sobota, niedziela o godzinie dwunastej oraz piętnastej. Tak jak widzicie, w poniedziałek mamy The Foresta o piętnastej trzydzieści i o siedemnastej trzydzieści Minecrafta. We wtorek mm, o piętnastej trzydzieści jest American Truck Simulator. W środę jest Saints Row cztery. <clears throat> Ta seria będzie pojawiała się jednocześnie na moim, na Erwina kanale, ponieważ będziemy nagrywali to wspólnie. U niego będzie, będą parzy-, odcinki nieparzyste, parzyste, sorry, czyli drugi, czwarty, ósmy i tak dalej, i tak dalej. U mnie będą odcinki nieparzyste, czyli pierwszy, trzeci i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę świetna seria, mam nadzieję, że z tego wyjdzie, mam nadzieję, że będziemy mogli liczyć, liczyć na waszą aktywność i że um, również będziecie nas w tej serii wspierali. No i później jeszcze o siedemnastej trzydzieści będziecie mieli Eurofishing. W czwartek nagrywam Dirt Showdown, wrzucam wam właściwie. W piątek mamy E C dwa multiplayer, oczywiście prawdopodobnie, być może uda mi się nawet w tym okresie zgadać z wujkiem, więc być może nawet z wujkiem coś nagram. No i jeszcze nowa seria w piątek o siedemnastej trzydzieści, a mianowicie H jeden Z jeden. Również ekipą będziemy grali, mam nadzieję, że wam się spodoba. Mi ogólnie gra się bardzo mocno podoba, mam nadzieję, że wam również do tego gustu przypadnie. No i sobota o dwunastej Minecraft, a o piętnastej C S G O. <clears throat> C S oczywiście również z ekipą. No i w niedzielę o godzinie dwunastej FIFA, kariera zawodnikiem oczywiście, nasz pan Wielki, kariera Lechem Poznań. No i o godzinie piętnastej zero zero The Walking Dead. Wydaje mi się, że przez te cztery tygodnie, przez te cztery odcinki spokojnie tą serię skończymy, chociaż mogę się mylić, ale <clears throat> zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak więc to by było tyle. Mam nadzieję, że Wam przedstawiłem, jak ta, te najbliższe cztery tygodnie będą wyglądały. Mam nadzieję, że tak jak mówię, będziecie nas wspierali, no zwłaszcza jak to się mówi mnie, no bo Cytrus, jak to się mówi, niby nie będzie wypoczywał, no ale <clears throat> z jednej strony jakoś tam na pewno będzie wypoczywał, no bo praktyki wiemy każdy jak wyglądają. Zazwyczaj na nich się po prostu nic nie robi. No i tak jak mówię, no mam nadzieję, że będziecie mnie wspierali, że naprawdę wy, przede wszystkim mam nadzieję, że uda mi się wywiązać z tego grafiku.
Tak jak mówię, jest to, no właściwie nie powiedziałem, ale teraz Was informuję, że jest to grafik w sumie, mm, można powiedzieć, informacyjny. Tak jak mówię, będę chciał się z niego wywiązać, ale nie obiecuję, że przypadkiem coś tam może się posypać, bo wiadomo, mogę w każdej chwili zachorować, coś może się wydarzyć, i tak dalej, i tak dalej. Będę Was na pewno informował, ale mimo wszystko będę starał się, aby ten grafik naprawdę w stu procentach został wykonany, tak to nazwijmy, żeby nic się nie spóźniało i tak dalej, i tak dalej. No mam nadzieję, tak jak mówię, że mnie w tym wspomożecie, że pokażecie siłę naszą farmerów. No i tyle, no tak więc to by było tyle, tak jak mówię. Jeśli czekacie, nie możecie się doczekać tego całego okresu, <clears throat> tych filmów i tak dalej, tych nowych serii, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, e, napiszcie jakiś komentarz pozytywny, motywujący, żeby chciało mi się aż działać tak, tak, tak teraz, że tak powiem, i, i, i tak mocno. E, no i no, do usłyszenia już jutro w pierwszych produkcjach, tak więc do usłyszenia.